Dwustronnie wybijane, tak jak teraz w tym pierwszym Kołobrzegu, bo Kołobrzeg był kiedyś tutaj, dwa kilometry na południe od dzisiejszego Kołobrzegu. To była taka mniejsza wyspa pośród bagien. Później, żeby się rozwijał, to przeniesiono na większą wyspę. I tutaj, gdy Kołobrzeg był w większości już własnością biskupów z Kamienia Pomorskiego, to na tych monetach znalazł się ich symbol, skrzyżowane pastorały. Ono jest to dzisiaj w naszym herbie. I te, mają, te monety mają formę brakteatów. Co to oznacza? Że one są na tak cienkiej blaszce, że wzór, jak się wybiło z jednej strony, przechodził na drugą i z drugiej już nie można było wybić. Jak się wybijało na takiej, takim miękkim materiale, na skórze, no to robiły się takie trójwymiarowe i wyglądają jak guziczki. Mówimy na nie brakteaty guzikowe. I popatrzcie, one mają różne rozmiary. Raz mniejsze, raz większe. To było tak, po pierwsze przez to, że ci biskupi co emisja to mniej srebra używali do ich produkcji, ale też wcześniej, jak na przykład taki mincerz, jak była taka większa moneta, trafił tak, że już były takie, widzicie, wystawały te fragmenty, to ludzie co robili? No jak moneta jest, ale ciachali, gromadzili sobie srebro. Dziękuję również, do zobaczenia. I gromadzili to srebro. Więc, że, więc coś z tym trzeba było zrobić. Później jednak one straciły wartość denara i były tylko na wagę. Po prostu trzeba było je zważyć, czyli po prostu na wagę srebra. Ale to było fajne, bo dzisiaj mamy problem z wydawaniem reszty, a wtedy nie było. Można było ciachnąć na pół, czy na mniejszy fragment. To jest tak zwany siekaniec, ta połóweczka. A jak się tutaj przejdziecie, to zobaczycie już pieniądze zastępcze z czasów hiperinflacji. No teraz mamy inflację, ale sto lat temu było dużo gorzej. Niemcy w Polsce była hiperinflacja w ogóle po wojnie, już końcówka drugiej wojny, pierwszej wojny światowej. Niemcy sobie tak z tym radzili, nie wiem do końca jak to działało, ale praktycznie co roku, bo macie różne wydania, tak, różne banknoty, co roku w każdym mieście wydawano inne banknoty. No i to są tylko kołobrzeskie. I tutaj macie obrońców Kołobrzegu przed Napoleonem z tysiąc osiemset siódmego roku, a tutaj już widoki na miasto, kąpielisko rodzinne. Tutaj mamy port, a tutaj tężnie. Jak w Ciechocinku i we Wrocławiu, w Kołobrzegu były tężnie. Bo w bardzo niewielu miejscach w Europie sama sól wypływa. U nas mamy źródła słonej wody. Sól była kiedyś droższa niż złoto. Kołobrzeg przez to był takim y, bogatym miastem. Kiedyś na takich panwiach, czyli na takich patelniach, pod którymi palono ogniska, tam odparowywano tą wodę z solanki, a później tężnie były. I taką rurą woda z tych źródeł do tych tężni była dostarczana. A takimi większymi rurami drewnianymi, ciemniejszymi, płynęła tutaj woda pitna kiedyś.
Jeszcze mogę Wam pokazać broń z czasów napoleońskich. Szable, półszable, tasa, czyli tasaki, klamerki do ich mocowania. Ta szabla tutaj była dostarczona przez Anglików na pomoc Prusakom, żeby walczyli z Napoleonem przy pomocy takiej broni. A tutaj mamy francuskie karabiny z bagnetami. Broń czarno i pistolet. To jest broń czarnoprochowa, ale też skałkowa. Bo żeby możliwy był wystrzał, to potrzebny był krzemień, dzięki któremu przez uderzenie o metal powstawała iskra i ona spadała na panewkę, możliwy był wystrzał. I tutaj mamy takie krzemienie. To była mało celna, nie, niezbyt celna broń. Po pierwsze, no to jest długa lufa, niegwintowana, duży kaliber i ta kulka no, leciała sobie gdzie chciała. Trudno było trafić w kogoś, więc żołnierz miał ułatwioną sprawę, bo nie musiał w ogóle celować. Jak strzelać, to po prostu musiał umieć załadować, a załadowanie to nie była prosta rzecz. Bo to były tak, nie było magazynków, były takie tutki papierowe z kulką, z prochem. Żołnierz musiał odgryźć kawałek papierka, trochę prochu wsypać na panewkę, resztę prochu z kulką, z papierem do lufy, wyjąć ubijak, tutaj nie ma, na łucji były bez, ubić to wszystko, odłożyć i dopiero wtedy strzelać. A podobno dobrze wyszkolony żołnierz mógł cztery razy na minutę z takiej broni wystrzelić. To piętnaście sekund na, na takie coś. To chyba tylko w warunkach musztry, no bo nie chyba bojowych. Poza tym jak? Jak trzeba było strzelać dopiero jak się widziało białka w oczach przeciwnika, czyli z takiej małej odległości, żeby ta kulka miała szansę do przeciwnika w ogóle dolecieć. I tutaj mamy takie kulki, takie białe, bo ołów się utlenia, bo są ołowiane kulki. A te tutaj obok, te kostki do gry, to też są kulki ołowiane do tych, do tej, tych, tej broni, tylko poprzerabiane w okopach przez żołnierzy na właśnie kości do gry. Oni tak zabijali czas, grając kości. A ten przedmiot tutaj wygląda jak taka łódka, prawda? Ale widzimy, że jest pokład i miejsca, gdzie były maszty. Czyli to jest model żaglowca. I to jest żaglowiec Wotyny. Powstawały te żaglowce w ten sposób, że były robione przez osoby, które uratowały się z katastrofy morskiej. A w czasie tej katastrofy taki człowiek musiał, modląc się, obiecać, że jak cało dopłynie do portu, to zrobi dokładny model tego statku, którym płynie i przekaże jako dar Bogu, i przekaże do kościoła pod wezwaniem patrona ludzi morza. Czy wy wiecie, jak się nazywa patron ludzi morza? Kołobrzeżanie nie wiedzą. Znacie jakiegoś takiego świętego, który może być, patrono, być patronem żeglarzy, marynarzy, rybaków?
Nie.
Taki bardzo zapracowany, szczególnie w grudniu święty.
Trudno. Marcin to w listopadzie ma swoje święto. A kto tam musi z tymi paczkami jeździć i po kominach chodzić? Mikołaj właśnie. Święty Mikołaj jest patronem ludzi morza. W Kołobrzegu był taki kościół do czterdziestego piątego roku. No i w czasie walk o miasto został zniszczony, a później został rozebrany, jak była akcja cegła na odbudowę stolicy Warszawy. A skąd się wziął u nas ten żaglowiec i dlaczego on jest w takim stanie? Po sztormie w dziewięćdziesiątym trzecim roku wypłynął przy latarni morskiej. A skąd się wziął w morzu? Po walkach o miasto, jak żołnierze w ruinach znaleźli takie małe statki? I mieli morze, to się nimi bawili. Puszczali te modele na, na wodę, a jak któryś im odpłynął za daleko, nie mogli go złapać, to do niego strzelali. On jest poprzestrzelany na wylot. Nabrał wody, poszedł na dno, później morze go zrzuciło.
No, no i to nie
Ale różne rzeczy można. Ktoś znalazł niedawno fragment łodzi rybackiej. Robert znalazł też drugiego maja pięćset bomb kasetowych, które Rosjanie wrzucili do, do morza. Tutaj będzie, o zaraz zapalę, jak będziecie przechodzić, to zobaczycie taką rycinę, rycinę oryginalną, powiększoną, jak wyglądały te fosy i kanały, widzicie? A to jest, ten punkt to jest y, dzisiejszy amfiteatr. Tam, gdzie był kiedyś festiwal piosenki żołnierskiej, do niedawna Sunrise, a kiedyś ten punkt to był pruski szaniec, który bronił tych terenów, żeby tutaj nie można było kopać okopów. Próbowali ten szaniec w tysiąc osiemset siódmym roku zdobyć żołnierze polscy, którzy byli w armii Napoleona, ale no, udało im się, ale miasta już nie zdobyli. I wtedy Kołobrzeg stał się takim symbolem obrony cywilnej, który symbol wykorzystali Niemcy pod koniec drugiej wojny światowej. A na tej wystawie widzicie więcej takich kulek do tej, do tej broni, trzynaście tysięcy dwieście i do armat, żeliwne kule, bomby, granaty. Grenadier, który bronił Kołobrzegu przed Rosjanami w czasie tej wojny, o której wam mówiłam. To jest Prusak, który też bronił Kołobrzegu przed Napoleonem i, woj- i żołnierz napoleoński, ofiara wojny, i Szwed. Szwedzi zdobyli Kołobrzeg. Yy, I byli tutaj dwadzieścia dwa lata w tej Szwecji. Tutaj była Szwecja do tysiąc sześćset pięćdziesiątego trzeciego roku. Później sprzedali miasto Brandenburgii, później y, powstały Prusy, Cesarstwo Niemieckie i dopiero od czterdziestego piątego roku Kołobrzeg jest polskim miastem. Ale drugi raz, bo przecież na przełomie dziesiątego i jedenastego wieku też był, też tutaj była Polska, ale krótko. Ale Kołobrzeg był wtedy ważnym miastem polskim, bo tutaj, tak jak w Krakowie i we Wrocławiu, była siedziba biskupa w tysięcznym roku. Może nie za długo biskup tutaj zabawił, później został wypędzony i tutaj rządzili książęta pomorscy i biskupi z Kamienia Pomorskiego. A tutaj już możecie zobaczyć, jak Kołobrzeg wyglądał, gdy już przestał, przestawał być twierdzą, a za, zaczynał się stawać kurortem. No ale nie, prawie wszystko, co zobaczycie tutaj na, na tych pocztówkach, zostało zniszczone. Na szczęście ratusz nie był zniszczony. Samo centrum w dziewięćdziesięciu siedmiu procentach. Cały Kołobrzeg w dziewięćdziesięciu pięciu procentach, więc no te, no katedra wyglądała tak. Ona miała być w ogóle też zlikwidowana, jak była akcja Cegła na odbudowę stolicy, ale udało ją się uchronić, bo te mury, które przetrwały te wszystkie wojny, były tak mocne, że jak podkładano ładunki wybuchowe, to się z nimi nic nie działo. Natomiast inne kościoły z dziewiętnastego wieku, no to wojsko w jeden dzień rozbierało. Ten kościół Świętego Mikołaja, też Marcina, Jerzego, więc możemy je tylko zobaczyć na tych naszych pocztówkach. Katedra no trochę inaczej wyglądała wcześniej, miała tutaj takie jakby takie okienka. Nie ma tych pomników, one wszystkie po wojnie zostały przetopione. Nettelbeck i Gneisenau, ci obrońcy Kołobrzegu, pomnik wojenny, cokół tylko został. Ten pomnik stoi przy poczcie, stał przy poczcie. To był wojenny pomnik, dzisiaj to też jest wojenny pomnik, ale poświęcony polskim, a nie pruskim żołnierzom. Ten mostek był w porcie. Zobaczcie, to ten mostek. To jest Kołobrzeg sto lat temu. Po tej drugiej stronie mamy teraz wojsko. Marynarka wojenna. A sto lat temu to była normalna część miasta z portem jachtowym, rybackim. I żeby nie chodzić tak naokoło jak teraz, no to w porcie robiono taki tymczasowy most, ale tylko na lato, na te takie cieplejsze miesiące. Taka fajna rzecz. Latarnia morska. Pierwsza wyglądała tak. To była taka lekka, ryglowa konstrukcja, taki mur pruski. Tylko że ten mur to jak były sztormy, sól morska w powietrzu, to po dziesięciu latach to już była, to już się sypało. Trzeba było ją rozebrać i szybciutko zbudować mocniejszą w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku. Powstała ta latarnia. Jak widzicie, ona stoi na tym forcie, który jest do dzisiaj. To jest z osiemnastego wieku fort, z czasów tego Fryderyka Wielkiego, tego co wiadomo, tam ten cud domu brandenburskiego go uratował. A i tę drugą latarnię sami Niemcy musieli wysadzić w powietrze w marcu czterdziestego piątego roku, żeby ona nie wskazywała, gdzie jest port, bo, te, bo już zacieśniało się oblężenie Kołobrzegu, no a tędy odbywała się ewakuacja ludności cywilnej w ramach akcji Hannibal. A trzecią latarnię, byliście już tam na latarni morskiej albo pod, w okolicach?
Byliśmy. Tak.
Ona wygląda jak jedność z tym fortem, bo jest taka z cegły, ona jest zbudowana z cegły porozbiórkowej od razu po wojnie. I też ją Niemcy zbudowali, ale jeńcy niemieccy, a zaprojektowali Rosjanie. I tam na, tym, na tej wieży jest, ta, jest taka tablica z pepeszą, yy, tak, i z sierpem i z młotem też.
Tak, tak jest.
I ona ma być podobno ściągana. Jak się zaczęła wojna na Ukrainie, no to była akcja, że trzeba ją ściągnąć, bo tam jest sierp i młot. Ma trafić do Muzeum Oręża, nie wiem, jak to tam dalej pójdzie, ale kiedyś było gorzej, bo początkowo światłem naszej latarni była umieszczona na jej szczycie wielka czerwona podświetlana gwiazda, jak na Kremlu. Ale to już sami Rosjanie ją szybko ściągnęli, bo groziło to katastrofą morską. Przecież światło latarni musi mieć odpowiedni kolor, zasięg i częstotliwość świecenia, a nie, że jakaś gwiazdka. To przecież po tym, jaki, jaka jest częstotliwość, to marynarze, żeglarze mogli nawigować, ustalać, gdzie są.
Molo. Molo pewnie też już widzieliście.
Tak.
Ono jest dopiero od lat siedemdziesiątych na takich podstawach betonowych, a to niemieckie było całkowicie drewniane i ono było wypalone w czterdziestym piątym roku. Ten długi czas to były tylko pale w wodzie. Przy molo tam jest taki betonowy hotel Bałtyk, sanatorium Bałtyk, a kiedyś stał tam najpiękniejszy hotel w Kołobrzegu. On był piękniejszy niż Grand Hotel w Sopocie. Pałac plażowy, wizytówka miasta. Zobaczcie, jaki piękny, piękny budynek. Tutaj były ogrody różane. No niestety, była akcja cegła na odbudowę stolicy, to wysadzono ruiny w powietrze, cegłę wywieziono i dopiero w latach siedemdziesiątych w stylu gierkowskim zbudowano tam nowy hotel. A w tym miejscu stała ta figurka, która też jest zniszczona. Zobaczcie, specjalnie jakiś żołnierz do niej strzelił, a te inne uszkodzenia, łącznie z oderwaniem głowy, bo głowa jest przyklejona, i z tymi rączkami i tym, to, to już robotnicy, którzy ją znaleźli.
No. O.
Oni po prostu, ona była w ziemi, oni tymi łopatami zaczęli dziabać i, i rączki to tam zostawili, gdzie, gdzie były. Jeden wziął później tę część, inny zabrał głowę. Robert jak się dowiedział, założyciel tego muzeum, Robert Maziarz, to najpierw zdobył tę część, a później udało mu się pana od głowy zlokalizować. Tylko ten pan już nie chciał jej ani oddać, ani sprzedać, tylko zrobił tutaj dziurkę i trzymał w ogródku na rzeź. I jak się, no i jak dopiero jak się tutaj muzeum już rozkręciło, pół roku muzeum już działało, to w końcu udało się go namówić do tego, żeby sprzedać tę głowę, żeby sprzedał Robertowi tę głowę. Robert ją odkupił, wyczyścił, przykleił. Był zadowolony. A krótko później drugą figurkę znaleźliśmy. Ale calutką. I nie u nas. Przez to, że mamy tutaj też turystów niemieckich, to się okazało, że jest brat bliźniak. Też nad Bałtykiem w porcie. Tylko że dziesięć kilometrów od Lubeki. Nam zdjęcia nawet przysłali, czyli nasza figurka ma sobowtóra. Bo to musiało być tak, że rzeźbiarz zrobił rzeźbę, później matrycę i później to odlał jakby z takiego lastriko.
Tak.
Bo tutaj jakby takie różowe lastriko jest. I tutaj możecie tą figurkę zobaczyć, gdzie ona stała. Niedaleko tego hotelu Imolo.
Mhm.
A tutaj macie modę plażową, takie stroje w paseczki, a te łopaty to nie po to, żeby kiereszować figurki, tylko przecież nie było kiedyś parawanów. A w Kołobrzegu, jak zauważyliście, często wieje. I żeby się opalać, to trzeba było sobie grajdu wykopać, bo to już był czas opalania.
No.
Mhm.
Chociaż kiedyś to ludzie się nie chcieli za bardzo opalać i panie w takich strojach chodziły na plażę.
Tak, naszymi też.
Też by można było sobie kosz plażowy wypożyczyć. A tutaj widzicie, jak wieje, taka sztormowa pogoda.
Mhm.
To jest częsty widok, ale już nie częstym widokiem jest zamarznięte morze.
Jak ja tutaj mieszkam od urodzenia, to tylko dwa razy mi się, tylko dwa razy mi się zdarzyło, tak jak oni, wyjść za molo po lodzie. Tak na przykład dwa lata temu w Świnoujściu morze zamarzło. U nas były takie same temperatury, u nas nic. A dlaczego? Bo tam jest zatoka, a u nas jest pełne morze i mamy silniejsze, no są silne prądy i do tego one są zimą cieplejsze niż gdzie indziej. Dlatego u nas bardzo rzadko się zdarza, że morze zamarza. Fasada poczty jest oryginalna. Ten windarz grabowy też istnieje do dzisiaj. Tutaj macie podglądaczy. Co oni robią? Był podział w Kołobrzegu. Na kąpielisko dla pań, panów, a później jeszcze dla rodzin. I oni z tego rodzinnego panów podglądają. I zobaczcie, tutaj na tej mapie to możecie zobaczyć. Dla pań, dla panów tutaj wszędzie były płoty, jak jeszcze nie było molo, bo najpierw te powstały w połowie dziewiętnastego wieku i dopiero na początku dwudziestego wieku pozwolono rodzinom się kąpać razem, ale tam nikt dokumentów nie sprawdzał. Jak była para z dzieckiem, to znaczy, że rodzina. Jak para, nawet małżeństwo bez dzieci, to nie rodzina. Musieli sobie iść osobno jeszcze wtedy. Albo wypożyczyć dziecko. Przecież nikt nie sprawdzał, czyje dziecko mają ze sobą. I na tym sobie zaczęły dorabiać biedniejsze kołobrzeskie rodziny. Po prostu za pieniądze dzieci turystom wypożyczano. Ale ten biznes skończył się w pierwszej wojnie światowej. Także te dwa zostały jeszcze przed wojną rozebrane. Ten budynek jako taki hotel na plaży, bo przebieralnię tutaj zmieniono po wojnie na pokoje dla turystów. Istniał tutaj długi czas po wojnie, a później miasto to sprzedało w prywatne ręce. Nazwaliśmy w ogóle ten obiekt Morskim Okiem. Sprzedało to, pan zaczął remont i w czasie remontu zdążył wszystko zdemontować i umrzeć. Bo to, i mówi, wszyscy mówili, że to klątwa Morskiego Oka, że przez to, że rozebrał to Morskie Oko, to tak go spotkał taki los i do dzisiaj jest taki kawałeczek tylko na plaży. Tylko nieremontowany, więc się też sypie i pewnie te-, niedługo tego nie będzie. A tutaj naprzeciwko amfiteatru był hipodrom. Konie się ścigały w Kołobrzegu. Była rozrywka dla turystów, a dzisiaj tam są hotele. Aquarius, Leda, no i też parking. A tutaj też rośnie taki stary park Majkule z tysiąc sześćset dwunastego roku i to jest jeden z najstarszych parków w Europie. I jeszcze Was zaproszę do ostatniego pomieszczenia. Tak, Państwo. A tutaj to już mamy wystawę, która bardzo spontanicznie powstała, bo tutaj miało być biuro muzeum, ale w czasie, gdy Robert remontował te pomieszczenia, robił całą tą wystawę, trwało cztery miesiące, to mieszkańcy miasta też tutaj zaglądali, co się dzieje w tych piwnicach zapomnianych. Jak się dowiedzieli, że będzie muzeum, to zaczęli mu przynosić zdjęcia, dokumenty, różne przedmioty z tych pierwszych lat powojennych. No i musiała powstać właśnie ta salka, gdzie na zdjęciach możecie zobaczyć i tych pionierów. No i to zniszczone miasto, patrzcie, morze cegieł, tutaj pierwszego maja idzie pochód, ciągną jakiś kuter w ogóle, a wokół same cegły i to jest centrum miasta. Wyobraźcie sobie, że te budynki z centrum to jest dopiero przełom lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych. Kołobrzeg był w dziewięćdziesięciu pięciu procentach zniszczony, centrum w dziewięćdziesięciu siedmiu procentach, ale to nie Tylko działaniami wojennymi. Nie tymi dwoma tygodniami walk, tylko przede wszystkim już po walkach pożarami. Cztery miesiące Kołobrzeg płonął. Walki skończyły się osiemnastego marca. Tutaj walczyli polscy żołnierze, więc odbyły się też te sławne zaślubiny Polski z morzem. Mamy pomnik tak na, na przy plaży. Tylko że po tym polscy żołnierze musieli stąd wyjść, iść dalej walczyć na Berlin na przykład, a zostali sami Sowieci. I tutaj do końca maja była komendantura sowiecka. I co robili Rosjanie tutaj? Wszystko, co tylko się dało, stąd wywozili jako reparacje wojenne. A miasto sobie płonęło. Też trzeba pamiętać, że to był ten dziki zachód. I przy, przybywali tutaj szabrownicy. I żeby przykryć ślady szabrowania, to oni też podkładali ogień. No i dlatego Kołobrzeg był tak zniszczony. I ci polscy żołnierze, którzy tutaj walczyli, niektórzy, którym się miasto spodobało i byli jakoś związani z miastem i chcieli tutaj zamieszkać, wracali tu. Tylko że oni mówili, że jak oni przyjechali, to oni miasta nie poznają. Bo jak oni stąd wychodzili w marcu, to większość budynków stała. Po prostu po wojnie, po, po tych walkach Kołobrzeg tak został zniszczony, wypalony wręcz. A przyjeżdżali później tutaj i przybywali ludzie zewsząd, żeby się osiedlać. Więc ja ich podziwiam, bo Kołobrzeg był, opisywali jako księżycowe miasto, gorzej zniszczone niż Warszawa. A przy-, przybywali na przykład z Poznania, z Bydgoszczy, z Warszawy, z Krotoszyna, pierwsza grupa w ogóle. Ale też, przede, też z gór, z Kaszub i przede wszystkim z Kresów. Ludzie, którzy tracili swoje domy na wschodzie, no a wszyscy Niemcy, którzy tutaj mieszkali, do czerwca czterdziestego szóstego roku musieli swoje miasto opuścić i dlatego mamy tutaj te tory, walizki, one właśnie symbolizują te przyjazdy i wyjazdy. Nie znam nikogo, kto by tutaj został. Po prostu nie zostawali. Poza tym miasto no, było tak zniszczone, no ale ludzie też tutaj, ci, którzy przybywali, nie wiedzieli, czy to będzie Polska, czy nie. Przecież y, Niemcy dopiero w siedemdziesiątym roku uznały granicę tą na Odrze i Nysie. Przecież cały czas mogli zabrać, więc ludzie spali, niektórzy którzy nauczeni tym, co się działo w czasie wojny, to spali na spakowanych walizkach, mieli pod łóżkiem, żeby w razie czego uciekać. A to jest w ogóle pierwsze Boże Ciało w Kołobrzegu. A te wielkie drzwi to są drzwi budynku sądu kołobrzeskiego. To jest taki napis po łacinie anno, czyli rok tysiąc dziewięćset trzynasty i ten budynek istnieje do dzisiaj. Tylko że dzisiaj to jest komenda policji. I policjanci no już prawie od ośmiu lat mają nowe drzwi z tworzywa sztucznego. Te stare dębowe no są ciężkie, wypaczone i każdy musiał sobie nogą pomagać w otwieraniu. Więc no, te zrobili nowe, te miały być porąbane, spalone, a już następnego dnia zaczęli do nas mieszkańcy miasta przychodzić, żebyśmy drzwi ratowali. To napisaliśmy pismo do policji. Wyobraźcie sobie, że policjanci sami nam te drzwi przynieśli, nawet jeszcze coś tam przy okazji z, in, z, in, z nad innych drzwi przynieśli taką laternę, która jest tam w tamtej salce nad, nad tym filmem. Nie wiem, czy macie jeszcze jakieś pytania?
Chyba nie.
A twarze w ogóle tych, nie wiem, czy Wam mówiłam, twarze tych figur to są nasi znajomi, którzy pomagali w stworzeniu muzeum. Zrobił je rzeźbiarz kołobrzeski Romuald Wiśniewski, ten sam, który jest autorem wielu rzeźb tutaj, a ostatnio robi dla Kołobrzegu Mariany, czyli takie mewy w różnych strojach.
Mhm.
Nie wiem, czy już chyba z dziesięć takich Marianów jest, a będzie więcej. Taka mewa turysta, mewa Kopernik, mewa z Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, pirat, marynarz, to zobaczycie sobie spacerując po Kołobrzegu. Ja bardzo Państwu dziękuję. To bardzo dziękuję.
To dziękujemy.
Dziękujemy.
Do widzenia.
Dziękuję. Do zobaczenia.
Dziękujemy. Do widzenia.